W dzisiejszym odcinku. No, witam cię drogi widzu w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem poświęconym Windowsowi dziewięćdziesiąt pięć i naturalnie, jeżeli ten film ci się spodoba, to taktyczna łapka w górę. I też ciebie widzu zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo wszystko teraz zależy od ciebie. Nadal się rozwijamy, teraz lecimy po dwieście. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moim kanałem, to wbij śmiało na Discorda, link w opisie. Więc bez przedłużania zaczynamy. To tak, najpierw jak zawsze stwórzmy wirtualną maszynę dla bohatera odcinka. Okej, dziś przygotowałem dla was więcej niż podstawową historię i ciekawostki, ale to w międzyczasie. To teraz jak zawsze podczas instalacji opowiem wam historię i ciekawostki o bohaterze odcinka. I tak, ograniczałem się z długością odcinka, bo jakbym przedstawił dokładnie całe szczegóły, to odcinek by trwał około godziny. Bo tego jest naprawdę dużo, więc bez przedłużania lecimy z tematem. No okej, Windows dziewięćdziesiąt pięć, nazwa kodowa Chicago. Pierwszy system operacyjny z rodziny dziewięć X został wypuszczony do sprzedaży detalicznej dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Windows dziewięćdziesiąt pięć połączył poprzednio oddzielne dwa produkty M S DOS i Microsoft Windows. Zawierał znaczne ulepszenia w stosunku do swojego poprzednika, przede wszystkim w graficznym interfejsie użytkownika G U I. Wprowadzono również poważne zmiany w podstawowych komponentach systemu operacyjnego, tak jak przejście z szesnastobitowej architektury do wielozadaniowej trzydziestodwubitowej architektury. W systemie Windows dziewięćdziesiąt pięć pojawiło się kilka elementów interfejsu, które stały się charakterystyczne dla Windows do dzisiaj, między innymi przycisk menu Start, pasek zadań i ikona Mój komputer.
Windows dziewięćdziesiąt pięć opierał się na wbudowanym w nim M S DOSie sześć zero. Wprowadzono też opcję między innymi Plug and Play, mechanizm instalowania sprzętu, czyli system sam wykrywa włożoną kartę i prosi o sterownik do niej. Chociaż Plug and Play budziło podziw, lecz większość komputerów w tamtych czasach posiadało jeszcze stare złącze I S A i większość sprzętów nie posiadało tej zgodności, więc wtedy krążyła alternatywna nazwa dla P N P – Plug and Pray. Dodano też obsługę pamięci masowej U S B wprowadzoną wraz z dodatkiem O S R dwa kropka jeden, rejestr systemowy przejmuje rolę plików I N I, nowy system plików FAT trzydzieści dwa wprowadzony też w wersji O S R dwa kropka jeden. Czyli Windows dziewięćdziesiąt pięć to był przełom na rynku systemami operacyjnymi i przy okazji z góry obalił w tamtych czasach głównego konkurenta i jego system, a oczywiście chodzi o I B M-a i jego O S dwa. Pojawienie się Windowsa dziewięćdziesiąt pięć miało ogromne znaczenie dla rynku komputerów osobistych. Dzięki niemu skrzydła rozwinęli nowi lub wcześniej mało znani producenci jak Nvidia czy Creative. Następcą Windowsa dziewięćdziesiąt pięć jest Windows dziewięćdziesiąt osiem, a poprzednikiem Windows N T trzy kropka pięć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku planowano wydanie Windowsa dziewięćdziesiąt sześć. Jednak zaniechano tą edycję, a jego możliwości zostały przeniesione do ostatniej wersji Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Ówcześnie Windows dziewięćdziesiąt pięć O S R dwa kropka jeden był też potocznie nazywany systemem Windows dziewięćdziesiąt siedem. No to teraz na ekranie przedstawiłem Wam rozkład edycji Windowsa dziewięćdziesiąt pięć i zawierających przez nich opcji. I tak, mam dla Was ciekawostkę. Niektórzy to na pewno podejrzewali, a część tego na pewno nie wiedziała. I to jest potwierdzone, że gry i programy się szybciej instalowały, gdy użytkownik ruszał kursorem w Win dziewięć pięć. I ogólnie to pierwszego grudnia dwa tysiące pierwszego roku Microsoft zakończył wsparcie dla Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Tak, to teraz na ekranie macie przedstawione minimalne i zalecane wymagania dla Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Tak, to słyszymy się zaraz, jak tylko Windows dziewięćdziesiąt pięć zawita nas swoim pulpitem.
Okej, więc teraz opowiem wam trochę o betach tego systemu. To tak, w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego dziennikarz Michael J. Miller w lokalnej gazecie pokazał screena wczesnej bety Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Prawdopodobnie na ukazanym screenie była alfa w wersji siedemdziesiąt trzy G. Win dziewięćdziesiąt pięć miał bardzo dużo bet, ale właśnie z tej bety siedemdziesiąt trzy G szczęśliwie przetrwał nagranie, na którym pracownicy Microsoftu przeprowadzali tak zwane testy Windows dziewięćdziesiąt pięć Usability Testing Builds. To jest właśnie to nagranie.
Put the mouse pointer on an icon, like that, I guess. Whoops, no, you told me to go down here. How'd that get here? Oh, well, you circled it, so I know. Oh, twice.
No okej, to teraz pokażę wam, jak wyglądały płyty wczesnych wersji Chicago i jak wyglądały pudełka, które wraz z płytami docierały do testerów. Dobra, to mamy obgadane, to teraz przegląd systemu, a ja wam opowiem dalej o Win dziewięć trzy. I tak, nie pomyliłem się, bo wcześniej w gazetach mówiono o nim Win dziewięć trzy. To co, to słyszymy się za chwilkę. Tak, to teraz przejdźmy do dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, bo naprawdę się działo. Microsoft szalał, jeżeli chodzi o sprawy marketingowe związane z Win dziewięć pięć. Najpierw wydali trzy miliony dolarów do praw autorskich utworu Rolling Stonesów pod tytułem Start Me Up. Potem w całym Londynie za darmo rozdawano lokalne czasopismo The Times. Na dodatek z wieżowca w C N Tower zwisał dziewięćdziesięciometrowy baner reklamowy. Empire State świeciło kolorami loga Windows. Szacuje się, że Microsoft wydał ponad trzysta milionów dolarów na same kampanie marketingowe.
I tak, jeden z pracowników Microsoftu, który był zaproszony na zamkniętą imprezę tylko dla pracowników, przyznał się, że zabawa była taka, że jeden z uczestników zaczął jeździć motorem po całej sali i wypalił ślady opon na dywanie. Sam przyznał, że mieli szczęście, że YouTube wtedy nie istniał. Ale chcąc nie chcąc Microsoftowi się udało. W pierwszym tygodniu wyprzedano siedem milionów pudełek systemem, a w ciągu miesiąca równe czterdzieści milionów. Oprócz O S-a Microsoft dał coś na start, dosłownie coś na start, parę wideo i demówek, ale najlepszym dodatkiem była gra Hover, w którą sam grałem i polecam. Duży wkład w Windowsa dziewięćdziesiąt pięć miał też Brian Eno, który stworzył ten piękny dźwięk uruchamiania systemu. Sam Brian Eno mówił, że dostał zlecenie od M S na stworzenie utworu, który jest inspirujący, uniwersalny, optymistyczny, emocjonujący i sentymentalny i miał trwać trzy i jedną czwartą sekundy. Po kilku latach Brian Eno udzielił wywiadu i dopowiedział, że utworzył aż osiemdziesiąt cztery wersje tego utworu, lecz przedstawiciel Microsoftu wybrał tą znaną do dzisiaj. No dobra, wyczerpałem temat, opowiedziałem wam wszystko, co mogłem o tym systemie, to teraz dokończmy przegląd tego oto systemu.
Dobra, no to mamy zaliczony ten ciężki temat. To teraz dodam z boku, że nie da się z niego korzystać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale świetnie znajduje swoje zastosowanie jako zabytkowy system w retro P C. Okej, to teraz każdy z Was pisze w komentarzach, jaki system mam Wam przedstawić w następnym odcinku z serii Wszystko o. To tyle z mojej strony, do zobaczenia i cześć!